Mr. Smokey Tube zaprasza do oglądania, a wszystkie treści, które znajdziecie na tym kanale, nie są to porady inwestycyjne, a jedynie subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut i innych rynków inwestycyjnych.
A więc Unia Europejska ogłasza plan walki z anonimowością na rynku kryptowalut, podczas gdy BlackRock skupuje bitcoiny o wartości ponad 4 miliardów dolarów na przestrzeni ostatnich 10 dni. Idąc dalej, powiemy sobie również o sytuacji Ethereum, który notuje czwarty ujemny miesiąc z rzędu, podczas gdy duża część inwestorów spodziewała się, że to właśnie kwartał pierwszy bieżącego roku będzie powodem do uśmiechu. Idąc dalej, oczywiście powiemy sobie również o potencjalnym alt-seasonie, ponieważ w sieci w ostatnim czasie pojawia się coraz więcej artykułów mówiących o potencjalnym odwróceniu trendu. Idąc dalej, powiemy sobie również o tym, dlaczego środa, czyli 7 maja, może mieć decydujący wpływ dla rynku kryptowalut, ale także dla pozostałych rynków inwestycyjnych. Oprócz tego oczywiście zajrzymy również do top 100, sprawdzimy, które czołowe projekty radziły sobie najlepiej na przestrzeni ostatniego tygodnia. No a idąc dalej, podsumujemy nieco dokładniej również sytuację samego Bitcoina, odnośnie którego w ciągu ostatnich dni pojawiały się naprawdę ciekawe informacje. No i tutaj mamy m.in. predykcje dotyczące ceny Bitcoina na koniec roku 2025. Oprócz tego mam dla Was oczywiście również krótkie podsumowanie raportu od Glassnode'a, a także podsumujemy inne najciekawsze wiadomości z rynku kryptowalut, które pojawiały się na przestrzeni ostatnich dni. Także jeżeli jesteście ciekawi, co w ostatnim czasie wydarzyło się na rynku kryptowalut oraz czego możemy się spodziewać w najbliższych dniach, no to ja tylko chciałbym z góry podziękować za pozostawione łapki w górę, subskrypcje, a także komentarze. A teraz nie przedłużając, przechodzimy do rzeczy. Dobra, więc zacznijmy od informacji stricte negatywnej, ponieważ raptem w dniu wczorajszym w sieci pojawiła się informacja mówiąca o tym, że Unia Europejska ogłosiła plan walki z anonimowością na rynku kryptowalut. No i tutaj oczywiście pewnie część z Was na pierwszy rzut oka pomyśli, że taka walka praktycznie Was nie dotyczy, no bo przecież nie skupiacie się na projektach zapewniających anonimowość. Natomiast ja jednak chciałbym zwrócić uwagę na drugie dno, które może się tutaj pojawić. Natomiast na początku podsumujmy informacje, które pojawiły się w dniu wczorajszym. Czyli po pierwsze, Unia Europejska zamierza wprowadzić nowe przepisy, które zakazywałyby funkcjonowania kryptowalut zapewniających anonimowość. No tutaj na pewno takim głównym przykładem z topowych projektów na rynku kryptowalut będzie kryptowaluta Monero o symbolu XMR, która właśnie na tej prywatności się skupia. Natomiast musicie wiedzieć, że takich projektów skupiających się na prywatności jest na rynku zdecydowanie, zdecydowanie więcej. No a idąc dalej, już na tym etapie mamy informację, że to samo dotyczy dostawców usług, które zwiększałyby prywatność finansową. No a po trzecie, te przepisy miałyby wejść w życie od roku 2027.
Co pokrótce oznacza, że takiego spokojnego funkcjonowania na rynku pozostało nam nieco półtorej roku. No i oczywiście część z Was może pomyśleć, że mówimy tutaj o czystej walce z anonimowością na rynku kryptowalut, natomiast ja chciałbym zwrócić Waszą uwagę na fakt, że niespełna 2 miesiące temu w sieci zaczęły pojawiać się informacje mówiące również o tym, że Unia Europejska planuje wykorzystać oszczędności Europejczyków, aby sfinansować inwestycje strategiczne. No i oczywiście różnego rodzaju artykuły piszą na przykład o tym, że te inwestycje również zwiększyłyby ich emerytury, natomiast ja radziłbym jednak pozostać ostrożnym, no bo jeżeli rządzący będą wiedzieli o całym majątku wszystkich obywateli Unii Europejskiej, no to pytanie, jakie będą następne kroki, aby te pieniądze po prostu przejąć. Dobra, więc teraz wróćmy już do takiego standardowego scenariusza tego materiału. No i zajrzyjmy do top 100, sprawdźmy, co ciekawego działo się na rynku kryptowalut w ciągu ostatniego tygodnia. No i tutaj oczywiście mamy Bitcoina, który na przestrzeni ostatnich 7 dni zaliczył wzrost o niespełna 2%, Ethereum urosło o nieco ponad 1%. No i ogólnie jeżeli podsumowalibyśmy to, co działo się z projektami z pierwszej dwudziestki market capu, no to ogólnie możemy pokrótce stwierdzić, że nie działo się zbyt wiele. No i oczywiście jeżeli sprawdzimy, które projekty radziły sobie najlepiej, no to oczywiście mamy tutaj projekt Virtual, który urósł o blisko 65% na przestrzeni ostatniego tygodnia. Mamy na drugim miejscu Monero, o którym już sobie w tym materiale powiedzieliśmy. Ono zaliczyło wzrost o nieco ponad 20%. No i ogólnie jeżeli mielibyśmy podsumować rynek altcoinów na przestrzeni ostatnich 7 dni, no to tutaj tendencja jednak była mocniej spadkowa, ponieważ to właśnie tych projektów spadkowych na rynku kryptowalut było zdecydowanie więcej. No i do potencjalnego alt seasonu jeszcze przejdziemy w dalszej części tego materiału, a teraz skupmy się na samym Bitcoinie, który aktualnie kosztuje nieco ponad 96 tysięcy dolarów. No i na przestrzeni ostatniego tygodnia zbliżyliśmy się do poziomu 98 tysięcy dolarów, natomiast ten poziom został odrzucony, co poskutkowało tym, że aktualnie, jeżeli chodzi o ostatni tydzień, Bitcoin zaliczył niespełna 2% wzrost. Natomiast jeżeli już o samym Bitcoinie rozmawiamy, no to na pewno warto zwrócić uwagę na to, co dzieje się na rynku amerykańskich ETF-ów, ponieważ tutaj powróciliśmy do niejakiego ożywienia i teraz przed waszymi oczami widzicie ogólne wpływy, jeżeli chodzi o amerykańskie ETF-y właśnie na Bitcoina. No i tutaj mamy do czynienia z bardzo ciekawą sytuacją, ponieważ w ostatnich dniach zakupy sięgnęły blisko 10 tysięcy sztuk bitcoinów, co oznacza, że powróciliśmy do poziomów zakupowych niewidzianych tak naprawdę od samego początku roku 2025.
Także tutaj pojawia się pewnego rodzaju promyk nadziei, że będzie to początek kolejnej fali wzrostowej, jeżeli chodzi o samego Bitcoina. No i tutaj na pewno warto zwrócić uwagę na to, co robią naprawdę najwięksi gracze, ponieważ jeżeli spojrzymy na samego BlackRocka, no to on zaliczył taki 10-dniowy rajd zakupowy, no i w tym czasie skupili bitcoiny o wartości bagatela ponad 4 miliardów dolarów. Także jeżeli chodzi o moją perspektywę na te wydarzenia, no to może być to po prostu początek kolejnego ruchu wzrostowego. No i to oczywiście nie wszystko, ponieważ w sieci pojawia się coraz więcej informacji mówiących o tym, że amerykański rząd rozważa wyprzedaż złota, aby zakupić więcej bitcoinów do swojego skarbca. Oczywiście tego typu informacje brałbym jednak z przymrużeniem oka, ponieważ nie mamy tak naprawdę żadnych konkretnych potwierdzeń tych informacji. Natomiast to, na co bym zwrócił uwagę jeszcze na sam koniec, no to potencjalne targety, jeżeli chodzi o największych graczy ze świata, z rynku światowych finansów, ponieważ jeżeli chodzi o te targety cenowe na koniec roku 2025, no to jak widzicie, są to dosyć pokaźne cyfry, ponieważ tak naprawdę większość tych największych funduszy inwestycyjnych na świecie przewiduje cenę bitcoina na poziomie powyżej 200 tysięcy dolarów, no a nawet w przypadku samego BlackRocka widzicie tutaj kwotę 700 tysięcy dolarów. To oczywiście nawiązanie do wypowiedzi Larry'ego Finka, czyli CEO BlackRocka, który jakiś czas temu powiedział, że cena 700 tysięcy dolarów za jednego bitcoina na koniec tego roku nie powinna nikogo dziwić. Oczywiście jak będzie, przekonamy się na przestrzeni najbliższych tygodni, a także miesięcy. No ja tutaj pozostaję przy swoich wcześniejszych przewidywaniach, czyli takich, że ten rajd będzie jeszcze trwał, no i potencjalnie zakończy się on zgodnie z cyklicznością gdzieś pod koniec roku 2025. Dobra, więc sytuację Bitcoina już podsumowaliśmy, więc teraz powiedzmy nieco więcej o drugiej największej kryptowalucie na rynku, czyli o Ethereum, które aktualnie wyceniane jest na nieco ponad 1800 dolarów. No i oczywiście większość z nas zdaje sobie sprawę, że Ethereum od dłuższego czasu radzi sobie po prostu słabo. No i świetnie o tym świadczy ta grafika pokazująca nam performance Ethereum za ostatnie 4 miesiące, na którym widzimy skumulowany spadek wartości o ponad 50%. No i na tym etapie myślę, że warto zaznaczyć, że jeszcze przed początkiem roku 2025 większość z inwestorów oczekiwała, że to właśnie kwartał pierwszy bieżącego roku będzie wybuchowy, jeżeli chodzi właśnie o cenę Ethereum. Natomiast jak już wiemy z dzisiejszej perspektywy, tak się oczywiście nie stało. Natomiast teraz może spójrzmy nieco pozytywnym okiem na to, co może się wydarzyć z Ethereum w najbliższych tygodniach. No i tutaj po pierwsze warto zauważyć, że już w najbliższą środę, bo 7 maja, będzie miała miejsce najnowsza aktualizacja sieci Ethereum, czyli aktualizacja Pectra. No i oczywiście ta aktualizacja ma się skupić przede wszystkim na skalowalności sieci, ułatwienia dostępu dla klientów instytucjonalnych. Natomiast to oczywiście nie wszystko, no bo po pierwsze mamy aktualizację sieci Pectra, po drugie warto przypomnieć słowa Vitalika Buterina, czyli założyciela Ethereum, który kilkanaście dni temu zasugerował, że być może warto, aby Ethereum porzuciło Ethereum Virtual Machine, czyli język programowania na rzecz języka RISC-V. No i ogólnie w sieci po tej informacji pojawiło się bardzo dużo byczych predykcji mówiących o tym, że taka zmiana mogłaby wywindować cenę Ethereum znacznie w górę. No i to oczywiście nie wszystko, no bo dosłownie w dniu dzisiejszym pojawiła się kolejna informacja mówiąca o tak zwanym uproszczeniu sieci Ethereum, czyli o uproszczeniu L1. No i mówimy tutaj o zwiększeniu przestrzeni na dane o ponad 10 razy. Także no ogólnie większość analityków również tą informację odbiera za stricte pozytywną. No i ogólnie na pewno trzeba stwierdzić, że w ostatnim czasie na temat samego Ethereum robi się nieco głośniej, także myślę, że może to być taki pozytywny sygnał na najbliższe tygodnie. No i kolejnym z pozytywnych sygnałów może być to, co dzieje się na rynku amerykańskich ETF-ów, jeżeli chodzi właśnie o Ethereum, ponieważ na tym wykresie również po nieco ponad 2 miesiącach typowej wyprzedaży powróciliśmy do zakupów. Oczywiście nie są one tak obfite jak w przypadku Bitcoina, natomiast sam fakt, że powróciliśmy do zakupów, a nie wyprzedaży, myślę, że należy odbierać za sygnał stricte pozytywny. No i również jeżeli chodzi o pozytywy, no to warto zauważyć, że aktualnie Ethereum względem Bitcoina jest na najniższych poziomach od początku roku 2020, także mówimy tutaj o powrocie do ceny sprzed ponad 5 lat. Natomiast to również możemy uznać za pozytyw, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że właśnie na początku roku 2020 po osiągnięciu tego poziomu cena Ethereum wywindowała o ponad 450% względem Bitcoina. Także jeżeli chodzi o moje subiektywne zdanie, ja powtarzam je od dłuższego czasu, że również w przypadku Ethereum będzie ono miało swoje minimum 5 minut jeszcze podczas bieżącego cyklu. Dobra, więc teraz powiedzmy sobie nieco więcej o potencjalnym alt seasonie, ponieważ w ostatnim czasie w sieci pojawia się coraz więcej artykułów właśnie takich jak ten, zapowiadających kolejny boom na memecoiny. No jeżeli chodzi stricte o ten artykuł, no to bazuje on na statystykach portalu Pump.fun, czyli na najpopularniejszym portalu do tworzenia memecoinów na łańcuchu Solany. No bo jeżeli przyjrzymy się wynikom tego portalu, no to mówimy tutaj o wzroście wolumenu o blisko 1000% miesiąc do miesiąca.
No bo tak, jeżeli chodzi o skumulowany wolumen w marcu bieżącego roku, no to wynosił on nieco ponad 1,7 miliarda dolarów, natomiast ten wynik w kwietniu wynosił już ponad 11 miliardów dolarów. No i ogólnie widać, że ten trend się aktualnie utrzymuje, no bo jeżeli weźmiemy pod uwagę zaledwie pierwsze 2 dni maja bieżącego roku, no to już przekroczyliśmy 1 miliard wolumenu, co oznacza, że w 2 dni osiągnęliśmy około 60% wolumenu z całego marca bieżącego roku. No i ogólnie ja wiem, że większość z Was pewnie w stricte memecoiny nie inwestuje, natomiast oczywiście taki boom na memecoinach mógłby rozkręcić nam potencjalny alt season. No jeżeli sprawdzimy na to, jak wyglądają aktualne statystyki alt seasonu, no to warto spojrzeć sobie na Altcoin Season Index, który aktualnie pokazuje nam 29 punktów, co pokrótce oznacza, że właśnie jesteśmy w takiej strefie niczyjej pomiędzy Bitcoin Seasonem a potencjalnym alt seasonem. No i oczywiście w ostatnich tygodniach można powiedzieć, że ten indeks dosięgnął dna, co pokrótce daje nam duży potencjał na to, że najbliższe tygodnie będą jednak w trendzie wzrostowym. No i idąc dalej, również warto zwrócić uwagę na market cap rynku altcoinów, ponieważ właśnie przebiliśmy linię trendu spadkowego, która była respektowana tak naprawdę od początku roku 2025. Także biorąc pod uwagę, że przebicie tego trendu spadkowego zostanie utrzymane, daje nam to naprawdę fajną szansę na to, aby w najbliższym czasie cały rynek altcoinów radził sobie naprawdę dobrze. No i na tym etapie na pewno warto zwrócić uwagę na dominację Bitcoina, która w ostatnim czasie osiągnęła najwyższy poziom, jeżeli chodzi o bieżący cykl. No i oczywiście, jeżeli potencjalny alt season miałby nadejść, no to właśnie na tym wykresie powinniśmy obserwować agresywne spadki na przestrzeni najbliższych tygodni, co powinno nam, można powiedzieć, że domknąć taką klamrę względem poprzednich cykli. Czy tak będzie? Oczywiście okaże się w najbliższych tygodniach, natomiast ja ogólnie myślę, że szansa na to robi się naprawdę coraz większa. A dlaczego najbliższa środa, czyli 7 maja, może być kluczowym dniem dla rynku kryptowalut, a także dla innych rynków inwestycyjnych? No a dlatego, że to właśnie tego dnia będzie miało miejsce najbliższe posiedzenie Fedu dotyczące stóp procentowych, a także polityki monetarnej Stanów Zjednoczonych. No i ogólnie warto zaznaczyć, że od jakiegoś czasu prezydent Stanów Zjednoczonych, czyli Donald Trump, w wielu swoich postach powtarza, że Fed powinien obniżyć stopy procentowe, ponieważ ceny spadają, gospodarka ma się dobrze, więc nic nie stoi na przeszkodzie ku temu, aby te stopy procentowe obniżyć. No i ogólnie na tym etapie jeszcze zaznaczę, że od Odczyty gospodarcze ze Stanów Zjednoczonych, które mieliśmy okazję obserwować na przestrzeni ostatniego miesiąca, no jakby potwierdzają tą tezę, ponieważ większość z tych odczytów świeciła się po prostu na zielono, co powinno dać właśnie większą przestrzeń Fedowi na obniżkę stóp procentowych. Natomiast jeżeli chodzi o aktualne predykcje inwestorów, no to one tego po prostu nie potwierdzają, ponieważ na tą chwilę obniżkę stóp procentowych na najbliższym spotkaniu zakłada niespełna 3% inwestorów. No i ogólnie Wam powiem, że jeżeli chodzi o te predykcje, no to od jakiegoś czasu jesteśmy tutaj na niemałej karuzeli, ponieważ tylko Wam przypomnę, że jakieś 3 czy 4 tygodnie temu, no te predykcje wyglądały zgoła inaczej i nawet jeżeli chodzi o to najbliższe spotkanie, był moment, że ponad 30% inwestorów przewidywało takową obniżkę, no nie mówiąc już o tym, co ma się odbyć na kolejnym spotkaniu, które ma mieć miejsce 18 czerwca, ponieważ na tą chwilę aż 65% inwestorów zakłada, że nawet na tym spotkaniu czerwcowym do takowej obniżki nie dojdzie. No a tylko chciałbym Wam przypomnieć, że jeszcze te 3-4 tygodnie temu, jeżeli chodzi o to spotkanie czerwcowe, no to pewność obniżki była niemal 100%. Było tylko pytanie, czy to będzie obniżka o 25 czy 50 punktów bazowych. Natomiast na tą chwilę, jak widzicie, te predykcje są dużo mniej pozytywne. Natomiast to nie jest tak, że tylko i wyłącznie za pomocą stóp procentowych Fed może pozytywnie wpłynąć na rynki inwestycyjne. No i tutaj warto zwrócić uwagę na odwrócone repo, jeżeli chodzi o Fed, które ogólnie pokazuje nam kierunek polityki monetarnej, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone. No i tak od początku roku 2022 obserwowaliśmy tutaj, można powiedzieć, że takie zaciskanie pasa, co skutkowało regularnym zmniejszaniem płynności na rynkach finansowych. Natomiast jeżeli spojrzymy na ten wykres, no to można stwierdzić, że właśnie dotknęliśmy dna. No i biorąc pod uwagę pozytywne odczyty gospodarcze ze Stanów Zjednoczonych, no to szansa na to, że do zmiany polityki monetarnej dojdzie, jest coraz większa. No a tutaj warto jako pozytyw również wychwycić, że ostatnie duże wzrosty na tym wykresie miały miejsce na początku roku 2021. No i to właśnie wtedy obserwowaliśmy ostatni porządny rajd, jeżeli chodzi o samego Bitcoina, a także ostatni alt season. Dobra, więc teraz przejdźmy do raportu od Glassnode'a, czyli raportu od największej platformy analitycznej na rynku kryptowalut. Natomiast od razu zaznaczę, że dzisiaj przez ten raport przejdziemy dosyć szybko, jest już prawie pierwsza w nocy, kiedy nagrywam dla Was ten materiał, no i nie będziemy się na jego temat zbytnio rozwodzić. Natomiast jak sama nazwa wskazuje, aktualnie rynek zalicza reset. No i na pierwszy rzut oka weźmy MVRV Z-Score, czyli popularny wskaźnik na rynku kryptowalut. No i Glassnode właśnie wskazuje nam, że powróciliśmy na nim do poziomów, które obserwowaliśmy pod koniec sierpnia poprzedniego roku, a także na początku września, czyli tutaj warto zauważyć, że był to moment, kiedy to Bitcoin rozpoczynał ostatni z ruchów wzrostowych, kiedy to cena została wywindowana z okolic 50 tysięcy dolarów do ponad 100 tysięcy dolarów. No i aktualnie, jak widzicie, również jesteśmy w tym kluczowym momencie, no i pojawia się szansa na to, że to również będzie wstęp do kolejnego ruchu wzrostowego, jeżeli chodzi o cenę Bitcoina, no bo idąc dalej również, jeżeli sprawdzimy, jaki procent bitcoinów jest aktualnie na plusie, no to ogólnie, jak już mówiłem w poprzednim materiale, tutaj takim punktem granicznym, który oddziela nam potencjalną hossę od bessy, jest punkt 75%, ponieważ jeżeli sprawdzimy historycznie, jak zachowywał się ten wskaźnik podczas rynku byka, a także rynku niedźwiedzia, no to historycznie nigdy nie spadaliśmy poniżej tego poziomu właśnie, jeżeli chodzi o hossę. No i aktualnie, jak widzicie, w ostatnim czasie również mieliśmy pozytywne odreagowanie, ponieważ w momencie, kiedy to spadliśmy właśnie do 75% bitcoinów, które są na plusie, no cena po prostu odreagowała, poszła do góry, no i aktualnie już jesteśmy dużo powyżej tego punktu granicznego. No a idąc dalej, również jeżeli spojrzymy na skumulowane zyski i straty, jeżeli chodzi właśnie o bitcoina, no to po dotknięciu poziomu 1 również obserwowaliśmy dosyć spore odreagowanie ku górze, co również może być pozytywnym wskaźnikiem na kolejne tygodnie oraz miesiące. Natomiast jak sam Glassnode zaznacza, no bardzo ważne jest, aby ten poziom utrzymać, a także przebić go ku górze, no bo oczywiście jeżeli teraz powrócilibyśmy do poziomów cenowych na poziomie 85 tysięcy dolarów, no to cały ten plan można by powiedzieć, że zostanie pogrzebany. No i ostatnią pozytywną informacją na pewno jest ta, że jeżeli chodzi o to, co robią duże portfele bitcoinowe na przestrzeni ostatnich tygodni, czyli podczas tej ostatniej akumulacji, no to warto zaznaczyć, że portfele długoterminowe w tym okresie skumulowały ponad 250 tysięcy sztuk bitcoinów. Także jeżeli chodzi o to przekonanie wśród inwestorów długoterminowych, no to możemy śmiało stwierdzić, że ono się nie zmienia. No i tutaj inwestorzy długoterminowi są bez wątpienia byczo nastawieni do tego, co może wydarzyć się z bitcoinem na przestrzeni kolejnych tygodni oraz miesięcy. No i dobra, powoli zbliżając się ku końcowi, podsumujmy inne najciekawsze wiadomości, które spływały do nas w ostatnich dniach. No i tutaj na pewno warto zwrócić uwagę na bez wątpienia rosnącą adopcję, jeżeli chodzi o kryptowaluty na rynku światowych finansów, no bo tak tylko na przestrzeni ostatnich kilku dni zaczęły pojawiać się informacje, że kolejni znaczący gracze na rynku światowych finansów rozpoczną oferowanie usług kryptowalutowych. No i mówimy tutaj o dwóch firmach, czyli Morgan Stanley, a także Charles Schwab, którzy planują rozpoczęcie usług kryptowalutowych jeszcze w roku 2025.
No i tutaj na pewno warto zaznaczyć, że jeżeli chodzi o aktywa Morgana Stanleya, no to są one o wartości ponad 1,5 biliona dolarów, natomiast w przypadku Charlesa Schwaba mówimy o ponad 10 bilionach dolarów. Także mówimy tutaj o potencjalnym dostępie do rynku na poziomie dodatkowych ponad 11 bilionów dolarów. No i te środki mogą mieć dostęp do rynku kryptowalut jeszcze w roku 2025. A jakby tego było mało, no to adopcję kryptowalut na rynku światowych finansów będzie wspierać również Mastercard, który rozpocznie obsługę stablecoinów. No i wkrótce właśnie za pomocą Mastercarda będziecie mogli dokonywać opłat właśnie za pomocą stablecoinów. No i na koniec ostatnia taka informacja dla podróżników, bo jeżeli wybieralibyście się do Dubaju, no to właśnie w ostatnich dniach pojawiła się również informacja, że wieże Trump Tower rozpoczną akceptację płatności właśnie w kryptowalutach. Także jeżeli chcielibyście sobie wynająć hotel od Donalda Trumpa w Dubaju, no to wkrótce będziecie mogli to zrobić właśnie za pomocą kryptowalut. No i na koniec ostatnia z takich ciekawostek, jeżeli zastanawiacie się, jak zarabia się na stablecoinach, no to myślę, że pokrótce możemy to skwitować jednym słowem, czyli dobrze, no bo tak Tether ogłosił, że osiągnęli oni zysk na poziomie ponad 1 miliarda dolarów, tylko jeżeli chodzi o pierwszy kwartał roku 2025, także sami musicie przyznać, że ten przychód jest naprawdę ogromny. No jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał, to już będzie wszystko. Jeżeli on Wam się podobał, no to ja tylko przypomnę o pozostawieniu łapek w górę, subskrypcji, a także komentarzy. No i ogólnie dajcie znać, jakiego typu materiały z chęcią byście oglądali na tym kanale. No a co, na dzień dzisiejszy to już wszystko. Dzięki, do usłyszenia, cześć!